Siemanko, z tej strony Ciastek. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam, czym są Six Mansy. A więc przechodząc od razu do sedna, czym są Six Mansy i jakie są ich korzyści. Są to rozgrywki B O pięć między graczami w danym przedziale rangowym. Fakt, że jest to B O pięć, pozwala na wykluczenie przegranej poprzez niefart lub fart przeciwnika, jak zwał, tak zwał, oraz pozwala na liźnięcie tego, jak wygląda gra na turnieju, w którym gramy na tą samą drużynę kilka meczy. Ta platforma posiada również oddzielny ranking od H do S, uznawany na podstawie waszej aktualnej rangi w momencie rejestrowania się na platformę w Rockecie. Wykres jest przedstawiony na filmiku. Co więcej, oferują również przyjemniejszą, nietoksyczną grę z komunikatorem, na którym uczymy dawać się coli, które działają bezpośrednio na grę, wykluczeniem bezsensownych informacji. Co więcej, można poznać fajnych, dobrych graczy, z którymi możemy razem dodać się na Steam i pójść na rankedy, czy stworzyć drużynę. Również platforma oferuje ćwiczenie in-game na poziomie, ponieważ uważam, że poziom jest dużo wyższy niż na rankedzie, tylko że bez obawy o utracenie rangi w grze, na przykład, bo się spadnie z G C K, a się nie ma tam, nie wiem, nagród wbitych, to Six Mansy są do tego odpowiednie. Co więcej, ćwiczymy również nasz język angielski, także zawsze szlif-, przyszlifowanie sobie języka angielskiego w niczym nie przeszkadza, a dla tych, co słabo znają angielski, tak naprawdę zwykłe I got it, I need boost, I'm backboard, pass to me, I'm left, I'm right wystarczy i nikt nie będzie miał do was o to problemu, o ile komunikujecie się z waszą drużyną. Jak się na nie zarejestrować? Krok pierwszy. Kliknąć na przycisk login, który znajduje się w prawym górnym rogu i połączyć konto z Discordem. Tak, posiadanie Discorda jest wymagane, ponieważ cała platforma opiera się na serwerze Discord. Krok drugi. Wybrać region oraz nick, przez który będziecie rozpoznawalny na platformie Six Mans. Wyskoczy wam to od razu po połączeniu konta z Di-, z Discordem, także myślę, że nikt nie powinien mieć z tym problemu. Krok trzeci. Połączyć konto Steam, Xbox, PlayStation ze stroną Six Mans. Po wybraniu regionu oraz nicku wyskoczą wam trzy okienka, w którym wybieracie platformę, na której gracie. W kroku czwartym należy wcisnąć przycisk Rank Check, który się znajduje bodajże w ustawieniach. W ustawieniach. Nie w ustawieniach. Nie wiem, gdzie się znajduje. Ja już to zrobiłem, niestety nie widzę możliwości, gdzie mógłbym to zrobić. Jeden duży przycisk, także myślę, że raczej nikt z was nie powinien go ominąć. I jesteście zarejestrowani na Six Mansach. Jak zacząć? Pod kategorią Six Mans, która znajduje się tutaj, znajdziecie kanał rank, u mnie rank C, u was zależy do jakiej rangi przynależycie, rank, podłoga wasza ranga. Wpisujecie wykrzyknik Q, aby dojść do kolejki.
Ponieważ to są rozgrywki trzy na trzy, musi być sześć graczy. Jak widzicie, ja byłem szóstym graczem, także od razu wystartowało. Po zebraniu sześciu ludzi wotuje się na jakie, jak mają być złożone teamy, czy mają być wybierane przez kapitanów, czy mają być zbalansowane na podstawie elo six-mansowego, nie rocketowego, czy mają być randomowe. Ja robię wykrzyknik C, żeby wam pokazać, na jakiej zasadzie się wybiera jako kapitan. To, jak zostaną wybrane teamy, zależy od, od osób. Pierwsze trzy osoby, które zawotują na daną kategorię, znaczy na dany wybór, taki zostanie wybrany. Także jak widzicie, jest dwa na B, dwa na C, trzy na C. Zostały wybrane kapitany. Kapitano, kapitani zostaną wybrani losowo poprzez platformę. Po dołączeniu do lobby. Lobby znajduje się pod waszym rankiem, pod kategorią waszego ranku, czyli u mnie C, jak widzicie, tutaj jest to lobby. Dołączamy do lobby i w momencie, w którym wszyscy będą w tym lobby, czyli znajdzie się sześć osób, randomowo zostaną wybrani kapitanowie. Pierwszy kapitan wybiera pierwszą osobę, jako pierwszy ma wybór, ale wy-, może wybrać tylko jedną osobę. Drugi kapitan wybiera dwie osoby, no i ostatnia niewybrana osoba ląduje w y, drużynie pierwszej. Jeszcze zapomniałem dodać, że jak tutaj macie napisane, wszyscy gracze muszą dojść w ciągu siedmiu minut, także nawet jeśli jesteście w grze rankingowej w tym momencie, to kiedy uzbiera się sześciu graczy, czasem jest to kwestia minuty, czasem pięciu, czasem nawet trzydziestu, wszystko zależy, ile osób w danym momencie gra Six Mansy. Także siedem minut jest to wystarczająco czasu, żeby dokończyć jakikolwiek mecz, myślę, a nawet jeśli gracie mecz wciąż, możecie dojść do lobby i dokończyć dalej mecz. Ważne, żeby w ciągu siedmiu minut pojawić się w lobby. Doszedł właśnie szósty gracz. Jak widzicie, kapitanem jeden jest Delayed Waffle Kitten, a kapitanem drugim jest Aaron. Waffle Kitten wybiera jako pierwszy, tak jak wcześniej wspomniałem, czyli wybiera jedną osobę, a kapitan drugi wybiera dwie kolejne. Jeśli trafiliście, że akurat to wy jesteście kapitanami, to na prywatnej wiadomości od bota otrzymacie, może ja tutaj gdzieś byłem wcześniej, otrzymacie taką wiadomość, gdzie możecie wybrać po prostu graczy, wybieracie po wciśnięciu reakcji na daną osobę. Kapitanowie wybrali drużyny, na dole znajduje się, kto tworzy lobby, lobby tworzy detail, lobby musi być stworzone konkretne, o konkretnej nazwie i konkretnym haśle, które również przychodzi na wiadomość prywatną od bota. Jak widzicie, nazwa to C, C pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem, a hasło zero L. Tak, właśnie stworzyli
Huh?
You see Classic, you know our teammate, like right now.
serwer. E, po dołączeniu do serwera nie dołączamy do żadnego teamu, żeby
Yeah.
In Discord.
kick-off się nie zaczął.
He's played forty-two matches so far.
Czekamy, aż wszyscy gracze dołączą do meczu.
How many have I
Uh, eight, and he's lost.
W momencie, kiedy będzie sześciu graczy, każdy dochodzi do swojego teamu.
the best, like
Team jeden to jest drużyna niebieskich, a team dwa to jest drużyna pomarańczowych.
Classic played forty-two and he's
Oni wygrali, także my nie musimy nic robić, aczkolwiek jeśli wy wygracie, To wchodzicie w score report i jeden, jedna osoba z waszej drużyny wpisuje wykrzyknik report, numery lobby i po spacji W. Zawsze wygrany team, tutaj widzę, że ktoś, kto przegrany był, wpisywał. Jednakże raczej wpisują to drużyny wygrane. Jeśli nikt by nie wpisał, a wy byście przegrali, to jakby meczu nie było, więc to działa na waszą korzyść. Także dzięki wielkie wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie lajka, suba oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. Trzymajcie się i na razie.